Reprezentuję najpiękniejszy, powiedziałabym, odłam naszego, naszej grupy społecznej, bo reprezentuję srebrne dziewczyny. Staram się zachować dystans do wielu rzeczy. Na przykład mogę współczuć, będąc odrobinę psychologiem, bo jestem po pedagogice specjalnej i pracowałam bardzo dużo z młodzieżą. Mogę na przykład współczuć młodym celebrytom, młodym, młodym artystom, młodym zawodowym sportowcom, że przy takiej sławie, prawda, jak oni mają, będąc młodym, a przy tym jeszcze idą za tym pewne pieniądze, bo w moim przypadku to nie idą pieniądze, jest to, jest to sława, prawda, no, to jest zupełnie co innego. A tam idą pieniądze, więc wiem, że na pewno bardzo im się trudno odnaleźć w normalności. Trzeba mieć bardzo duży dystans do siebie, do, do tego, co się robi, prawda? I zdawać sobie z tego sprawę, że to nie jest na wieki. Bo nie ma żadnego wieku, żadnego okresu w naszym życiu, który jest brzydki. Wiosna piękna, lato piękne, jesień. No i jest piękna, prawda, jesień, to my jesteśmy w jesieni. Zima to wtedy, kiedy będziemy już tam gdzieś leżeć. A więc teraz, moi kochani, jest przepiękny okres czasu i tego wam życzę. Aktywności, radości z życia, miłości, przyjaźni, nauki i pracy. I zapraszam na parkiet. Mam w ogóle muzykę, bo dlatego, że w zależności muzyka za, jak gdyby wypełnia moją samotność. Ponieważ jestem tak samo, jestem sama, no mam dorosłe wnuki, dorosłe dzieci, także, ale mieszkam sama. To jest, mąż mi już odszedł pięć lat temu, jak zmarł. I muzyka daje mi, proszę pana, odskocznię od codzienności. Dlatego, że grając na, na, na dyskotekach, grając na różnych pokoleniowych zabawach, gdzie staram się integrować, prawda, pokazywać, że, że starość jest jednak bądź co bądź piękna i każdy z nas będzie, już my młody nie będziemy, ale wy będziecie starzy, prawda? No. Dlatego warto, warto pokusić się o taką, taką czasami wspólnotę, taką wspólną, prawda, zabawę, bo kiedyś były, a teraz one jakoś tak, prawda, pominęły.